Siemka, pokażę Wam, jak wygląda placyk, tyle co mogę Wam pokazać, jeżeli chodzi o kategorię C do E. No i tutaj przede wszystkim, jeżeli chodzi o robienie tych manewrów, to jest zdecydowanie trudniej, no bo jednak przyczepa i gabaryty przyczepy robią swoje. Jest to wtedy zestaw. No i co mogę Wam powiedzieć, jeżeli chodzi o kategorię zdanie placyków w kategorii C plus E? No przede wszystkim istotne jest to, że zaczyna się od sprzężenia auta, więc sprzężenie auta z przyczepą już jest pewnym wyzwaniem i tutaj trzeba zwrócić uwagę na to, żeby te elementy odpowiednio po sobie zrobić, no bo można tak naprawdę szybciutko skończyć. Potem prezentacja auta, też jest kilka myków, trzeba na to zwrócić uwagę. Jeśli chodzi o manewry, no zdecydowanie są tutaj trudniejsze już z uwagi na to, że jest przyczepa. I dla mnie osobiście najtrudniejszym było, nie był łuk, łuk też jest tutaj zawiły, ale generalnie można go spokojnie zrobić, jak się to leci na tych patentach. Ale dla mnie najgorsze tutaj było wykonanie tego manewru, żeby po parkowaniu skośnym, ono jest tutaj, odpowiednio się ustawić, żeby wykonać później parkowanie tyłem. No i tu faktycznie miałem duży problem, że praktycznie nawet przy pierwszej próbie w ogóle nie wjechałem do garażu, tylko od razu sobie tu wyciągnąłem auto maksymalnie do przodu, żeby ustawić je po prostej i tą drugą próbę wjazdu tyłem już wykonać dobrze. I no trzeba pamiętać o tym, że jeżeli się najedzie na linię lub na pachołek, no to niestety koniec egzaminu, więc trzeba zrobić to na tyle dobrze, a są tylko dwie próby na każdy z elementów do wykonania, więc no tu już nie tylko chodzi o poprawność wykonania danego elementu, ale też się trzeba po prostu dobrze ustawić, żeby po prostu wykonać kolejny element, yy, który jest do wykonania, więc przykładowo po skośnym trzeba się dobrze ustawić, żeby wykonać prawidłowo parkowanie tyłem, a to już jest dosyć trudne i tu faktycznie się nie dziwię, że część osób może mieć z tym problemy. Jeśli chodzi o przyczepę, to zaraz powiem Wam jeszcze o przyczepie. No i dobra, i tu mamy jeszcze przyczepę. Jeśli chodzi o temat przyczepy, to przede wszystkim y, chyba największy problem i największa trudność, no to jest y, sprzężenie tej przyczepy z samochodem. No też trzeba na kilka rzeczy zwrócić uwagę, odpowiednią wysokość dyszla, żeby podnieść w ogóle dyszel, y, żeby podłączając elektrykę wyłączyć zapłon, no bo tutaj można w tym momencie po prostu skończyć już egzamin. No i też po powrocie z miasta, jeżeli się na mieście wszystko fajnie uda, no to trzeba też jeszcze zestaw rozprzężyć, więc tutaj też potrafią być niespodzianki, że niestety ktoś może się podjarać i finalnie po prostu yy, popełnić jakiś błąd, na przykład nie wyłączy zapłonu przy rozłączaniu instalacji, yy, nie postawi pachołków zabezpieczających.
pod koła. No i niestety można skończyć egzamin, będąc już tak naprawdę z powrotem na placyku, więc z przyczepą trzeba się po prostu pewnych rzeczy nauczyć, pewnej kolejności. Jest to do zrobienia oczywiście, ale trzeba być zdecydowanie bardziej skoncentrowany, zwłaszcza jak się już wraca po półtora godziny egzaminu i można po prostu jakąś gafę walnąć, więc niestety tutaj więcej to wymaga wysiłku, sam placyk jest trudniejszy, miasto, o mieście jeszcze oddzielnie powiem, jeżdżenie na mieście, ale jeżeli chodzi właśnie o sprzężenie przyczepy i jej rozprzężenie, no to praktyka, praktyka, no dwadzieścia pięć godzin jeżdżenia przy tym łączonym, więc też jest więcej, żeby się tego nauczyć, ale można się tego nauczyć, więc tu jeszcze tak na koniec pokażę, jak to wygląda. I plus jeszcze z tej strony, plus cały plac manewrowy. Co prawda E do C do E jest z tamtej strony, nie mam tam jak podejść, żeby po prostu pokazać, ale jeżeli chodzi o te patenty, to też jest wiele rzeczy narobionych na patentach, czyli odpowiednia belka będzie miała znaczenie przy ustawianiu się czy przy cofaniu, zwłaszcza przy, zato-, przy zatoce, przy łuku raczej, jak, jak cofasz łukiem, to odpowiednio, żeby się zatrzymać. Tego nie widać, więc tu tak naprawdę belka, akurat w tym wypadku tutaj na tym placu belka po prostu pokazuje Ci, gdzie masz się zatrzymać, więc patenty, jeszcze raz patenty, żeby to po prostu, oczywiście wiedza, trzeba się nauczyć, ale patenty, które po prostu pozwolą, żeby tą wiedzę, tą wiedzę po prostu później w praktyce przełożyć i można placyk ogarnąć i wyjechać wtedy na miasto, bo fajnie jest wyjechać na miasto, a nie skończyć po prostu na placyku i zapłacić tyle kasy bez potrenowania sobie miasta.